Mieszkacie Państwo w takim samym domu, w jakim my mieszkamy, tylko że dłużej. Proszę powiedzieć, jakie macie doświadczenia póki co?
Przede wszystkim pragnę zdementować plotki, jakoby w takim samym, ponieważ nasz domek jest dużo fajniejszy. Ale jak wrażenia? No dom jak dom. Nie ma tutaj co się spodziewać, że mieszka się inaczej niż w zwykłym, standardowym domu. Pod względem zwykłego mieszkańca nie ma jakiejś możliwości, żeby było coś zupełnie inaczej. Jedyne co, to przede wszystkim to, na co my zwróciliśmy uwagę przy zakupie takiego domu, ekonomia, a nawet nie tyle ekologia, co właśnie ekonomia.
Możemy...
A ja jeszcze przerwę, między sobą rozmawiajcie, kamera mi się przygląda.
Tak właśnie. No. Ekonomia, no właśnie, to przejdźmy do tej ekonomii. Jakie widzicie różnice? Skąd jakby się tutaj w ogóle przeprowadziliście? Mieszkaliście w bloku, czy...
Na początku mieszkaliśmy w bloku i w starej kamienicy, ja mieszkałem też w bloku z wielkiej płyty, więc wiem w takim miejscu. Czynsze, śmieci, energia elektryczna czy gaz to są rachunki, z którymi trzeba się liczyć. Zawsze imponowało mi, jak ktoś chwalił się, czy nawet jak czytam różnego rodzaju artykuły w internecie odnośnie domów ekologicznych, domów pasywnych i to było coś, co mi się podobało. Więc w momencie, kiedy znaleźliśmy podobną ofertę, kiedy okazało się, że wbrew pozorom jest to jednak na naszą kieszeń, zaczęliśmy, czyli od głupich żarówek, które mamy wszystkie energooszczędne, przez pralki, lodówki, wszystkie te sprzęty musiały spełniać kryteria takie, żebyśmy mogli przeliczyć sobie tak naprawdę, z jakimi kosztami będziemy mogli sobie podołać w przyszłości.
No i jak to wychodzi rocznie?
Jak to wychodzi rocznie? To jest dobre pytanie, bo nie mieszkamy w tym domu jeszcze całego roku, ale
Właśnie, dokładnie ile Państwo mieszkacie już w takim domu?
ostatnie meble, które tutaj w Wigilię rano i w Wigilię tak naprawdę tego roku, który tutaj był, się przeprowadziliśmy. Od tego momentu praktycznie nie opuszczamy domu ani na moment.
Czyli około pół roku mniej więcej jest.
Myślę, że można tak to zaokrąglić.
Ale przy, przeżyliście Państwo tutaj zimę, czyli ten okres, który najbardziej martwi ewentualnych przyszłych użytkowników takiego domu.
Mhm.
Jak, jak oceniacie tą zimę w porównaniu nawet do miejsc, w których wcześniej mieszkaliście?
Mhm. To, co fajne, najpierw od, odpowiedzenia, jak to wygląda od strony tej takiej technicznej. Nie ma czegoś takiego, że trzeba jakiegoś pieca, kominka gdzieś jakiś przynosić z piwnicy jakiegoś węgla, drewna, czy zajmować się tym, czy gazu w butli starczy, bo różne ogrzewania, że tak powiem, w moim życiu już przeżyłem. Dwa przyciski, które służyły mi do tego, żeby ustawić temperaturę wody czy temperaturę powietrza i to tak naprawdę wszystko, co wystarczyło opanować. Nie jest to jakieś trudne, proste, nawet, nawet każdy laik sobie z tym poradzi. Jeżeli chodzi o stronę kosztów, przez tak naprawdę ten zimowy moment, kiedy mieszkaliśmy, całość energii elektrycznej, bo chyba to jest najlepszy miernik, czyli grzanie powietrza, grzanie wody, używanie telewizorów, czajników, żelazek, wszystkiego, to koszt bodaj tam chyba ponad sześćset złotych.
Dla porównania dom ma sto dwa metry kwadratowe, energia elektryczna wychodzi w granicach dwustu złotych miesięcznie. Przy dwudziestosześciometrowej kawalerce w centrum czynsz dwieście sześćdziesiąt złotych plus prąd koło stówki, tak? Czyli jak najbardziej jest to opłacalne.
Ale w domu było ciepło, nie mieliście takiego poczucia, że jest zimniej niż w miejscach, w których mieszkaliście.
Nawet bardzo ciepło i w porównaniu z ostatnim miejscem, gdzie mieszkaliśmy, bo mieszkaliśmy w kamienicy, to non-stop było zbyt zimno i kiedy była niższa temperatura, trzeba było po prostu dogrzewać, ponieważ centralne ogrzewanie no, to było za mało, więc, więc duży przeskok, wręcz za ciepło nam było momentami.
Sobie z tym nie radziło.
Także na pewno cieplej niż w poprzednim miejscu.
A mnie ciekawi, czy, czy były jakieś takie rzeczy, do których musieliście się przyzwyczaić, jakieś takie nowości, jeśli chodzi o, o sposób.
Tak, przede wszystkim przestrzeń. Jak wspominałem, dwadzieścia sześć metrów to nie sto metrów. W tej chwili nasz salon ma tam chyba około czterdziestu, niecałych pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Córka, jak widać, szybko sobie z tą przestrzenią poradziła, tak samo jak kot, który ma już w końcu gdzie biegać, ale poza tym wszystko nam się podoba. Wszystko mamy tak naprawdę pod własny pomysł, wszystko jest ułożone tak, jakbyśmy chcieli, wszystko razy, jak chcemy ładnie, wszystko sobie tak ustawiliśmy i tak dekorowaliśmy, żeby nam się podobało, żeby wchodząc za drzwi czuć się, że jest się naprawdę w domu u siebie i żeby miło tam spędzać czas.
No właśnie, bo ten salon różni się od waszego salonu, mimo że jest, no, jest de facto taki sam, ale zupełnie inne rozwiązania tutaj zastosowaliście.
Mhm. Mhm.
Możecie coś o tym opowiedzieć?
Kochanie?
No przede wszystkim nie mamy aż tak sufitu, czyli optycznie widać, że jest więcej przestrzeni. Nie mamy kominka, który, jak okazało się, no, nie był nam potrzebny do niczego, ponieważ pompa zupełnie wystarczy, żeby ogrzać dom.
Tutaj dopowiem, że kominek to jest też coś, czego, z czego świadomie zrezygnowaliśmy z powodu też drugiego, a mianowicie kurz i z tym związane wszystkie rzeczy. Żona ma domek na wsi, gdzie tam jakiś piecyk, koza jest, więc w tym wypadku podjęliśmy tego typu rozwiązanie.
Ale zupełnie inaczej też zaaranżowana jest przestrzeń jakby dzieląca kuchnię i salon. Bo u nas jest ta ewidentna ściana, która dzieli nam kuchnię od salonu.
Mhm.
To może też sprawiać takie wrażenie w kuchni, że jest troszeczkę mniej światła.
Mhm.
Zabrało to na pewno dużo przestrzeni. Jak to jest u Was rozwiązane?
No, u nas jest tylko i wyłącznie wyspa, która dzieli te dwie przestrzenie, więc y, bardziej są połączone. No i nie ma w ogóle mebli wiszących, co daje jeszcze dodatkową przestrzeń.
Idea, idea była taka jak w domkach w krajach zachodnich, gdzie jest coś takiego jak living room, czyli kuchnia, pokój, tak naprawdę serce całego domu, gdzie wszyscy sobie spędzają dzień, gdzie wszyscy się tam bawią, jedzą, piją. A jeżeli chodzi o pokoje, to jest intymna sfera każdego, kto tam sobie mieszka. Ktoś nie chce siedzieć Idzie sobie do, do pokoju, siedzi na komputerze, nie wiem, słucha muzyki, ale tu generalnie skupia się życie całego domu.
To jest fajne, że z każdej strony, bo tu jest ten boks wstawiony ze, w pośrodku tego pomieszczenia głównego i z każdej strony właściwie wszystkie drogi prowadzą do salonu tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Tak.
Nie da się go ominąć. Mi się też to podoba, bo takie pytania również na czacie dostawaliśmy.
Mhm.
Czy nie przeszkadza nam życie wokół ronda, który
To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Podoba to się mojemu kotu, podoba się to mojej córce. Tak naprawdę nawet w życiu codziennym, kiedy robi się różne rzeczy w domu, ktoś wychodzi z praniem, czy nie wiem, jakiś wózek z dzieckiem wnosimy, to zawsze jest możliwość obejścia naokoło i pójścia tam, gdzie się chce iść.
nie trzeba przechodzić nikogo. Mi się podoba, że te wszystkie y, takie punkty sanitarne, właśnie łazienki, czy ten, to pomieszczenie gospodarcze w tym boksie ukryte i nie widać, jakby nie zwraca się na to w ogóle uwagi.
Mhm. Mhm.
I faktycznie ta część sypialniana jest taką częścią zupełnie prywatną, do której, której nie widać właściwie z salonu i tego się nie odczuwa.
Mhm.
Natomiast ja mam jeszcze takie pytanie, bo Pan mówił, że dużo czytaliście na ten temat, na temat takich domów.
Mhm.
Dużo przeczytaliście, zdecydowaliście się na coś, na coś, ale czy mieliście jakieś obawy, wprowadzając się do tego domu, że coś pójdzie nie tak, że to, co wyczytaliście, nie w rzeczywistości?
I tak i nie, bo jeżeli chodzi o moją osobę, stwierdziłem, że skoro ktoś to dopuści do użytku, no to nie ma tutaj w ogóle stresu. Jedyny moment, który, że tak powiem, budził jakiekolwiek zaniepokojenie, to w momencie, kiedy już budowa była na pewnym etapie, kiedy figura domu stała i podeszliśmy, zobaczyliśmy, dotknęliśmy, że to styropian. Żona, śmiejąc się, podnosiła sobie kawałek takiego domu, po czym po powrocie do domu była, lekko mówiąc, zniesmaczona tym, na co wzięła kredyt na trzydzieści lat. Się bardzo martwiła. Ale w domyśle widzieliśmy wcześniej dom w Niepołomicach, zbudowany właśnie tą technologią, więc chodziliśmy, pukaliśmy, stukaliśmy. Spodobało nam się to, bo dość klasycznie, że tak powiem, dość klasyczna kubatura tego budynku nam się spodobała. W środku u nas bardziej widoczne zaokrąglenia, to też uznałem coś za coś bardziej takiego, gdzie tak naprawdę nikt takiego domu nie ma. Raczej to są proste ściany, rogi, jakieś tego typu rzeczy, a tu jednak jest ten półokrąg i trzeba było to tak zaaranżować, żeby nie musieć wieszać jakichś mebli, a inaczej to jakoś sobie ułożyć, żeby to po prostu spełniało funkcję nie tylko użytkową, ale też ładnie wyglądało.
Macie jakieś takie plany w przyszłości, żeby zamontować sobie na przykład ogniwa fotowoltaiczne, czy prąd potrzebny produkować?
Tak, bardzo fajny pomysł, mi się spodobał od samego początku, nie tylko dlatego, że nie musiałbym dokładać praktycznie nic do użytkowania tego domu, ale w domyśle, no już jak postanowiliśmy zbudować dom ekologiczny, ekonomiczny, to brakuje takiej wisienki na, na torcie, który by powodował, że każdy, kto tu by przyjechał, powiedział, kurde, no to to jednak coś. Spójrz, nie ma kabli do energetyki czy, czy tego typu rozwiązań. A Miałem takie marzenie. Dom, który mam, był na tyle nowoczesny, na tyle ekonomiczny, że biorąc pod uwagę zmienność nawet na rynku pracy, na innych rzeczach, żebym nie musiał się martwić czymś, co się nazywa utrzymanie domu.
A jak rodzina i przyjaciele reagowali, jak usłyszeli, że chcecie Państwo zamieszkać w domu ze styropianu? Pukali się raczej w głowę, mówiąc o tym, czy jakoś podzielali tą ideę bardziej pozytywnie?
Myślę, że żona tutaj.
Jeśli chodzi o moich znajomych i rodzinę, to chyba do tej pory podchodzą dość sceptycznie do tego rozwiązania i e, dziwią się, że, że wybraliśmy tą technologię. No i chyba właśnie te obawy też były przez nich wzmacniane, no bo na przykład kiedy mój bratanek przyjechał i, i widział, jak ja niosę ten kawałek domu, jeszcze stwierdził, że no jak ktoś wjedzie w ten dom, to się rozpadnie, jak dziecko zmywacz do paznokci rozleje, to się stopi. I takie różne dziwne pomysły.
Abstrakcja. Równie dobrze można myśleć, że rakieta kosmiczna spadnie na dom i no, też to nie wytrzyma czegoś takiego. Dlatego trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak często planujemy, żeby ktoś nam wjeżdżał w dom. Bo jeżeli nie planujemy, no to myślę, że tego typu tutaj problem nie powinien wystąpić.
Mówiliśmy też wcześniej o, o ubezpieczeniu tego domu.
Mhm.
Wydawać by się mogło, że ubezpieczyciel będzie nakładał wyższą opłatę z tego tytułu, że dom wydaje się bardziej łatwopalny. Jak to było w Państwa przypadku z ubezpieczeniem tego domu?
No akurat nasz ubezpieczyciel no, potraktował ten dom zupełnie normalnie, jak, jak każdy inny dom, ponieważ specjaliści z działu technicznego uznali, że nie jest on w kategorii łatwopalnej, no i cena ubezpieczenia jest taka sama jak,
Nie dobiega od jakichś tam standardów rynkowych.
no dokładnie, jakby to był dom zbudowany w zupełnie normalnej technologii. Nie było problemu z tym żadnego.
Czyli podsumowując, jesteście póki co zadowoleni.
I takie jeszcze pytanie, jeżeli mielibyście Państwo, które na dzień dzisiejszy mają jeszcze jakieś obawy względem takiej technologii styropianowej, tak żeby ich jakoś przekonać jako osoby, które no, na własnej skórze testują takie <laughs> rozwiązania, co byście takim osobom powiedzieli?
Znaczy, na przykład mnie bardzo przekonał i uspokoił pan, który u nas wykonywał dach. Zapytałam go właśnie o to, czy na przykład kiedy robili dach i wychodzili na pianowo, nie bał się, że nie wiem, wpadnie do środka, to tłumaczył mi właśnie, że te domy są zbudowane zgodnie z zasadami i prawami fizyki. I na przykład jeśli chodzi o siłę nacisku, to tak jak ze skorupką od jajka, jeśli się go próbuje nawet surowe jajko zgnieść od góry, nie da się tego zrobić. Tak samo tutaj są tak przemyślane rozwiązania, żeby z zastosowaniem właśnie praw fizycznych.
Nie dało się tego w łatwy sposób zniszczyć. Mimo że materiał wydaje się no, nie być aż tak stabilny jak chustak czy cegła.
No i jeszcze pytanie ogólnie o budownictwo energooszczędne. To jest chyba taka rzecz, która nie ominie nikogo, prawda? Zgodzicie się z tym?
Myślę, że tak. My jako przynajmniej naród jesteśmy nauczeni budować z cegły, z kamienia i bardzo często pojawiały się myślenie, że może jednak ta technologia nie jest dla nas. Ale jak wziąłem pod uwagę, że inne kraje, na przykład Kanada, U S A, tam wszystkie domy są w innej technologii niż cegła, kamień, jakieś szkieletowe z bali, to stwierdziłem, że nic nie ryzykujemy, tak naprawdę idziemy krok w przód. Nie powinniśmy się cofać tym względem.
Czyli za ileś tam lat można przewidzieć, że domy będą samowystarczalne podłączeń do sieci czy czegoś w tym stylu.
Fajna idea, mi się by bardzo podobała, e, tak jak mówię, bo powodowałoby to, że niepewność, jaka jest na, nawet na rynku pracy, nie byłaby jakimś determinantem do decyzji o wybudowaniu własnego domu. E, Dla porównania jeszcze raz przytoczę ten argument, nawet z czynszami w mieszkaniach. Nie ukrywam, że nas na mieszkanie w Krakowie, o nawet o połowę mniejsze, nie byłoby po prostu stać właśnie z tych powodów. Za metr kwadratowy dużo wyższa, drugi koszt utrzymania, zupełnie inny i trzeba byłoby to również brać jako comiesięczne zobowiązanie, którego tutaj po prostu nie ma.
No to, ale to jeszcze musicie nam powiedzieć, jak, jak przeżyliście wyprowadzkę z centrum miasta na wieś de facto.
Mhm.
Jak sobie z tym radzicie?
Ja myślę lepiej niż małżonka. Ja lubię ciszę, spokój, jak ptaszki śpiewają. Małżonka tutaj cały czas marudzi, że nie ma gdzie wyjść daleko i tak dalej. Muszę jej zapewniać rozrywkę.
No dobrze, no to cóż, to powodzenia jeszcze wielu lat w tym domu życzymy. Dzięki za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Nie wiem, czy jeszcze Państwo dopytano może o gwarancję, bo też dużo było pytań, nie wiem czy...
Ja szczerze mówiąc o gwarancji nic nie wiem, nic nie pamiętam.
Aha, no to nie, to będziemy...
No to nie dopytam.
Coś mi mówiono, tłumaczono, ale to chyba z rok temu, jak podpisywaliśmy...
Ale to tylko obawia, że to się rozsypie po dwóch latach.
Nie, to nie jest tak, że ja nie mogę zasnąć codziennie i się zastanawiam, na co gwarancję teraz wyciągnąć.
No.
Bo tak jak mówię, żadnej uszczerbki, usterki, misiurki. Ja wiem, żadnej usterki do tej pory nie mieliśmy, nic absolutnie.
No, no.
Nawet jeżeli zdarzały się jakieś tam małe rzeczy, no to na zasadzie jednego telefonu ktoś przyjeżdżał, naprawiał, także tu byliśmy
To może to skręćmy, wiesz, żeby Pan mógł o tym powiedzieć.
No.
A ty włączyłeś.
No teraz, teraz już tak.
za kłopot.
Dobra.
Lubi.
O, pięknie jest.
No, rozmawialiśmy o gwarancji i tak jak mówię, nie, nie zastanawiałem się, nie doczytywałem, już mi tłumaczono jakiś czas temu odnośnie warunków, na co jest ile gwarancji, ale to nie jest też tak, że codziennie wieczorem nie mogę zasnąć i się zastanawiam, jakie gwarancji następnego dnia będę musiał użyć, no bo nie dzieje się nic złego. Nawet jak się dzieją jakieś usterki, czy pompa ciepła po, po przyciskach, gdzie porobię jakieś różne rzeczy, działa inaczej niż bym sobie tego życzył, to jest na zasadzie jednego telefonu i ktoś przyjeżdża, naprawia, poprawia, pomaga, podpowiada. Więc pod tym względem nawet się do żony śmieję, że jesteśmy tak dopieszczani przez osoby, które tutaj od dewelopera się tym projektem zajmują, że przy zakupie pewnie zwykłego mieszkania gdzieś w bloku, to nikt by tak na nas nie zwracał uwagi. A tu jednak każdy dba o to, żeby te wszystkie nowinki technologiczne, żeby te wszystkie rzeczy działać mają.
A jeszcze taka sytuacja hipotetyczna, że urządzacie jakąś imprezę, dziesięć osób i co wtedy?
Mhm.
Wystarczy, że tą rekuperację dacie na jakiś tryb party i wszystko działa, czy raczej wietrzycie tradycyjnie oknami?
Jeżeli chodzi o imprezę, to nie ukrywam, że tak naprawdę temperatury, które mamy ustawione w domu, są na tyle wygodne, że tam nie trzeba dużo mieszać. Bo jeżeli chodzi o obrót powietrza, no to wiadomo, że działa jednak otworzenie. Wiadomo, że jak to jest jakiś super wielki mróz, no to nikt okna nie otwiera. A z drugiej strony, jeżeli chodzi o podgrzanie, to na tyle z poślizgiem w czasie to działa, że to też grzebanie tam nie ma sensu.
Czyli generalnie czujecie się swobodnie jak w każdym innym domu.
Mhm.
Jeżeli jest potrzeba, otwieracie okno i, i dostarczacie świeższego powietrza.
Dokładnie. Wiele też słyszałem na temat tego, że jeżeli to jest dom pasywny, jakiś tam energooszczędny, to tych okien otwierać nie można. Ja do tej pory nie negatywnych skutków otwierania okna. Dużym plusem jest na pewno mnogość świeżego powietrza w pomieszczeniach. Nie muszę siedzieć w jakiejś klatce, z której nie ma wyjścia. Także to też od razu pragnę zdementować na samym początku.
No to dobrze, to fajnie, to fajnie. Okej, mamy jeszcze jakieś pytania?
Ja o, o oświetlenie jeszcze bym chciała zapytać, oświetlenie, bo jak kiedyś spotkaliśmy się u Państwa w domu, Państwo mówiliście, że wprowadzając się do tego domu liczyliście, bo światła po prostu w salonie przede wszystkim będzie mniej, bo jednak te okna zwrócone są w, w stronę południową.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy jest
Znaczy w stronę lasu po prostu.
w stronę lasu, bo tutaj mamy ścianę lasu, jest ciemniej. Na ile jest to coś, co jakoś utrudnia życie?
Mhm. Ja podejrzewam, że gdyby był dom dokładnie odwrócony, czyli salon od tamtej strony, sypialnię tutaj od ciemniejszej strony, byłoby to fajniej ułożone, ale też trzeba pamiętać o tym, że już na etapie nawet budowy domu czy wcześniejszego po prostu widzieliśmy, jak to wygląda. Plusem jest to, że jak są upały, jak są jakieś duże nasłonecznienie, to nie nagrzewa nam się ten salon. Nie jest tak, że nie można wyjść na sobie tutaj podwórko i usiąść, bo słońce po prostu powoduje, że się aż odechciewa. Jeżeli chodzi o nasłonecznienie, wiadomo, że w lato, kiedy tych liści jest więcej, jest ciemniej, tych liści nie ma, jeszcze odbija nam śnieg, to jest jaśniej, dlatego mamy tak dobre oświetlenie, żeby nie trzeba było się martwić nawet faktem, że w, w ciągu dnia trzeba tam zapalić.
Okay.
Te lampy.
To chyba tyle chciałam wiedzieć.
No to dziękujemy uprzejmie za rozmowę.
<laughs> Dziękujemy bardzo. I koniec.